Witam serdecznie, kochani. Zaczynamy sobie horoskopy na marzec dwa tysiące dwudziestego roku. Zaczniemy, kochani, od zodiakalnych ryb, ponieważ mamy luty jeszcze, w związku z tym um, zaczyna się okres urodzin naszych zodiakalnych rybek i dlatego od Was, kochani, zaczynamy. Już sobie przygotowuję tutaj karty na czytanie marcowe. To będzie troszeczkę miało inną formułę, być może aniżeli zawsze. No, staram się tutaj eksperymentować troszeczkę z tymi czytaniami. Nie chcę, żeby były takie nudne, ujednolicone. Nie będziemy też tutaj jakby rozbijać tego czytania na poszczególne sfery życia. Zobaczymy, co po prostu zechce nam się dla zodiakalnych ryb pokazać. To jest oczywiście, kochani, czytanie ogólne, w związku z tym na pewno nie będzie rezonowało z każdym, no ale może przynajmniej coś sobie z tego wyciągniecie dla siebie. Zaczynamy wobec tego, zaczynamy, kochani, od takiej ogólnej energii, która zodiakalnym rybom będzie towarzyszyła w okresie marca. Bardzo dobra energia, Król Denarów. <laughs> Tutaj bardzo mi się podoba symbolika tej karty, jak ta kobieta wypuszcza tego byka spod spódnicy. Różne można mieć tutaj skojarzenia w związku z tym. Niektórym może to się kojarzyć tak, no dosyć sprośnie bym powiedziała. Natomiast pamiętajmy, że to jest też król, dlatego że często pytacie mnie, czy to aby na pewno król, czy to nie królowa. Ja zawsze to podkreślam, kochani, że w tej, w tej talii konkretnej nie ma postaci męskich, czyli nawet jeżeli chodzi o rycerzy, o paziów, o królowe, no to tutaj zawsze występują po prostu postaci kobiece. Co to oznacza? No jest to karta męża, ojca, być może takiego stałego partnera, być może chodzi o waszego partnera, albo też chodzi o to, że wypełnicie taką rolę dla kogoś. Może to być również osoba, która na przykład rozwija własną firmę, taką już powiedziałabym dosyć dobrze prosperującą. Osoba, która jeżeli pracuje na etacie, no to już osiągnęła pewien taki status osoby na wyższym pułapie, wyższym poziomie. To są też dobre inwestycje. Ogólnie tutaj sprawy w marcu mogą gdzieś tam rozbijać się o finanse, mogą toczyć się wokół spraw finansowych, wokół jakichś, powiedziałabym, inwestycji, być może wokół po prostu takich spraw, które no gdzieś tam mogą właśnie dotyczyć sfery finansów. Być może zamierzacie się do kupna czegoś, być może chcecie gdzieś zainwestować pieniądze.
I ten król denarów może świadczyć o tym, że tutaj będziecie to robić z takim rozmysłem, że będziecie po prostu bardzo wnikliwie analizować, ustalać być może strategie sprzedażowe, być może strategie dotyczące kupna czegoś, być może zaciągnięcia jakiegoś większego zobowiązania, ale to jest wszystko takie wyważone. W Królu Denarów nie ma tutaj jakichś takich, powiedziałabym, szybkich, gwałtownych jakichś posunięć, które by po prostu były spontaniczne. Tutaj musi być jakiś plan. To jest też tworzenie biznesplanów, to jest tworzenie sobie właśnie um, jakichś takich e, kalkulacji rachunkowych, które mają tutaj na przykład na celu um, oszczędzanie bądź właśnie jakąś inwestycję. No, mamy diamentowego marzyciela, popatrzcie, e, bogactwo materialne, prawdziwy dobrobyt. Ja też widzę tutaj okres marca jako po prostu taki miesiąc, gdzie do Was przychodzą pewne profity z tego, co zostało wypracowane wcześniej. Czyli um, solidna praca przez ostatnie miesiące tutaj może przynieść no, faktycznie jakiś um, zwrot inwestycji, jakieś większe pieniądze, których być może się nie spodziewaliście, a być może przewidzieliście, że faktycznie takie coś nastąpi. Być może ktoś otrzyma um, jakiś e, spadek, jakąś nagrodę pieniężną. E, Być może po prostu wasza firma tak dobrze będzie tutaj w marcu prosperowała, że po prostu um, będziecie mogli um, no, mieć jakby nadwyżkę tutaj, jak to się mówi. Um, Na pewno niczego wam nie zabraknie. Oczywiście tu nie chodzi tylko i wyłącznie o bogactwo materialne w Królu Denarów, bo chodzi też o takie poczucie bezpieczeństwa, poczucie niezależności, także bogactwo nasze takie wewnętrzne. Król Denarów jest po prostu człowiekiem e, godnym zaufania, człowiekiem też prawdomównym, ze swoimi zasadami. Tutaj wypuszczanie tego byka e, to jest też coś takiego, jak wy byście się szykowali do jakiejś walki. Być może tu właśnie chodzi o jakąś walkę o pieniądze. Niektórzy z Was mogą na przykład przystępować do konkursu, gdzie jest również jeszcze jakaś inna konkurencja, do takiej, powiedziałabym, korridy, gdzie po prostu na przykład um, wy jesteście jednym, jednym z wykonawców, przedstawiacie swój projekt i być może to właśnie wasz projekt zostanie doceniony, wybrany. Być może właśnie wasz projekt um, tutaj po prostu na, na tle innych będzie się w jakiś sposób wyróżniał, albo wasza inwestycja okaże się trafną. Czyli ja tutaj widzę też jakiś rodzaj być może zawodów, rywalizacji, być może ścigacie się z kimś z pracy.
o coś, o, o jakieś pierwszeństwo, o jakieś zaszczyty. No wszystko wskazuje na to, że to wy tutaj możecie być tą stroną zwycięską, czyli to, co wy tutaj przedstawicie, powinno zostać docenione, powinno zostać, jak to się mówi, wybrane spośród innych. Jeżeli byśmy nie czytali na sprawy zawodowe, no to może być tak, że niektóre ryby po prostu wchodzą tutaj w marcu w związek małżeński, no stają się właśnie mężami, stałymi partnerami, no i mają właśnie takie chwile triumfu, że tak powiem, czyli po prostu być może zdobywają się na to, żeby właśnie tutaj wejść w stałą relację, stać się właśnie, jak to się mówi, tym mężem i ojcem rodziny. Zobaczymy sobie, kochani, wobec tego jeszcze, co tutaj będzie Wam pomagało, a co Wam będzie przeszkadzało w marcu, co będzie zodiakalnym rybom pomagało. Och, <laughs> macie szóstkę buław, kartę zwycięstwa. Co będzie przeszkadzało? Hmm, cesarzowa. Yy, kochani, no, <laughs> wygląda na to, że wszystko Wam będzie sprzyjało. Szóstka buław to jest ogólnie karta zwycięstwa, więc to są pozytywne, sprzyjające okoliczności. Też będzie Wam sprzyjało takie przekonanie, że Wy możecie wszystko, że po prostu cokolwiek sobie nie postanowię, uda mi się to zrealizować. Czyli taka siła napędowa. No to jest właśnie jak w przypadku te, tego byka. Byk się nie zastanawia tutaj nad niczym, tylko po prostu rusza do boju. I być może wy macie być jak ten taki rozpędzony byk, czyli żadna przeszkoda tutaj na drodze wam nie straszna. Po prostu ruszacie śmiało do przodu. To wam będzie sprzyjało, czyli też takie przekonanie, że ja jestem tak zwanym fighterem, ja jestem zwycięzcą i cokolwiek tutaj by się nie działo, to ja na pewno będę górą na końcu. To jest też taka ogromna pewność siebie, przekonanie właśnie o własnej świetności. Jeżeli chodziłoby o pracę, o kwestie zawodowe, no to wy po prostu wiecie, że jesteście w czymś dobrzy. Wiecie, że jesteście specjalistami, wiecie, że po prostu tutaj znacie się, jak to się mówi, na swojej robocie, więc będziecie po prostu pełni w sobie takiego triumfu i chwały i to wam na pewno pomoże. No, na przeszkodzie stanie wam cesarzowa. Czyli kochani, być może tutaj dla kogoś właśnie żona, stała partnerka będzie przeszkodą, dlatego że no, wy zarabiacie, ona wydaje, <laughs> że tak powiem. Chociaż cesarzowa to jest też taka kobieta niezależna. No być może wy tutaj na przykład chcielibyście komuś nieba przychylić, stworzyć właśnie związek, być tym takim mężczyzną niezależnym, który tutaj utrzymuje rodzinę. Natomiast macie taką partnerkę, która też pracuje zawodowo, też się rozwija, też być może chciałaby mieć tutaj jakiś swój własny biznes. No nie jest to kobieta taka w typie utrzymanki, tylko bardziej właśnie kobieta, która również stawia na własny rozwój, więc no tutaj jak się spotka król denarów i cesarzowa, to może dojść do pewnego takiego tarcia, do pewnych walk, do pewnych um, takich, um, że tak powiem, um, walk o dominację, kto tutaj w tym związku jakby więcej wnosi. Natomiast, kochani, przeszkodą jest ta cesarzowa, ponieważ żeby tutaj jakby nie zatracić tego, co jest ideą związku, bo u Was rzeczywiście te pieniądze mogą w marcu być na pierwszym planie, gdzieś tam uczucia zepchnięte na plan drugi, każde zafiksowane jakby na zarabianie pieniędzy w swoim własnym zakresie, być może nawet traktujecie to jako swego rodzaju wyścig, kto więcej tutaj zarobi, kto jest bardziej produktywny. No i kochani, żeby tutaj właśnie nie tracić też z oczu takiego prawdziwego życia, no nie tylko pieniądze, bo tu bardzo, bardzo tak materialistycznie nam się to pokazuje. Co jeszcze może znaczyć ta cesarzowa, która nam stoi na przeszkodzie? Cesarzowa może na przykład oznaczać kobietę ciężarną, czyli być może jeżeli na przykład wy sobie założyliście, że zbieracie pieniądze, w tym momencie odkładacie na dom, na samochód, na cokolwiek i gdzieś tam kwestię powiększania rodziny na razie odkładacie na bok, ale może się tak zdarzyć, że po prostu no, ta ciąża się pojawi, dziecko stanie się faktem, że tak powiem, no to może to Wam troszeczkę jakby stanąć na przeszkodzie, popsuć te plany, które mieliście, bo jednak trzeba będzie przewartościować swój dotychczasowy system wartości, troszeczkę inaczej patrzeć na życie, no właśnie już pod kątem tego przyszłego potomstwa, zakładania rodziny, czyli być może na przykład trzeba będzie mniej pracować, trzeba będzie przeorganizować gdzieś tam wasze życie, no troszeczkę inaczej to może wyglądać wówczas, bo widzę, że tutaj jest takie nastawienie na materię, na wyniki, na podboje, na zdobywanie. Natomiast tu być może trzeba będzie być takim bardziej jakby ojcem rodziny w domu, gdzieś tam w domowych pieleszach. Niekoniecznie zawsze trzeba być tym ogromnym takim inwestorem, niekoniecznie trzeba być zawsze przedsiębiorcą. Tu może pojawić się po prostu dla Was inna rola, która początkowo może Was troszeczkę jakby przerosnąć, a tu trzeba będzie po prostu no, troszeczkę zweryfikować jakby swoje pomysły na siebie i być też bardziej takim dla rodziny, bliżej właśnie gdzieś tam tych spraw domowych. No i teraz jeszcze może być coś takiego, że jeżeli wy na gruncie zawodowym rzeczywiście z kimś rywalizujecie, to może wy po prostu rywalizujecie z jakąś taką niezależną kobietą i trudno wam tutaj jej jakby dorównać, więc ona może wam stanąć na przeszkodzie, no bo po prostu też jest dobra w tym, co robi, też tak łatwo pola nie odpuści. Więc też tak może być, kochani. Zobaczmy jeszcze, jaka tutaj jest rada dla Was.
Na zakończenie <laughs> mamy kartę cesarza. Słuchajcie, bo <clears throat> o królu denarów mówi się, że on jest takim małym cesarzem. Małym cesarzem, czyli po prostu no, aspiruje da, dla, do roli tego cesarza, ale jeszcze troszeczkę mu brakuje, być może doświadczenia, być może jeszcze nie ma tyle pieniędzy, być może jeszcze nie ma tego najwyższego stanowiska i tutaj gdzieś aspiruje. Więc może być też, kochani, coś takiego właśnie, że macie nie ustawać w samodoskonaleniu się. Nawet jeżeli już w pozycji króla denarów jest wam, powiedzmy, dobrze, jesteście ukontentowani z jakiegoś powodu, cieszycie się swoją pozycją, bo również jest to bardzo dobra, stabilna pozycja, to mimo wszystko macie aspirować wyżej. Cesarz mówi, że tutaj no, jakby niech wasze plany, niech wasze ambicje sięgają wysoko, bo wy macie się stać równorzędnymi partnerami do tej cesarzowej. Czyli jeżeli aspirujecie do tego, żeby kogoś tam prześcignąć, być może wy się ubiegacie o jakieś stanowisko, które piastuje ta cesarzowa. No i chcecie jakby ją tutaj troszeczkę zdetronizować, jak to się mówi, albo przynajmniej dorównać jej pozycją, żeby zostać docenionymi. No to tutaj rzeczywiście e, kierujcie się dalej jakby tymi swoimi zasadami, e, pracujcie ciężko dalej, tak jak pracowaliście do tej pory, róbcie swoje po prostu, nie poprzestawajcie, e, nie pozwólcie sobie tutaj w jakiś sposób podciąć skrzydeł, czy wytrącić się z tego, z tej takiej fali, z tego takiego rytmu, w którym idziecie, bo to jest wszystko na najlepszej drodze. Zobaczmy sobie tutaj, jaka jeszcze rada taka na zakończenie nam się pokaże. Izyda, przeszłość. Obecna sytuacja ma swe źródło w przeszłości, tak. Czyli tutaj może po prostu chodzić o to, że no, coś zapoczątkowaliście ważnego w waszym życiu, ale pomimo tego, że jesteście już w tej energetyce króla denarów yy, i być może wam się wydaje, że to już jest kres waszych możliwości, że tutaj osiągnęliście jakby już wszystko, co było do zgarnięcia, to okazuje się, że jeszcze nie. Ta sytuacja z przeszłości, to co się dzieje teraz, jest jej pokłosiem oczywiście, ale to was przygotowuje jakby do jeszcze wyższych celów, do tego, żeby właśnie aspirować na ten cesarski tron. No pokazało się tu bardzo, bardzo tak zawodowo, no ale cóż, skoro tak się pokazało, tak powiedzieliśmy. Natomiast może też być, wiecie co, sytuacja taka, że ktoś chce jakby tutaj <clears throat> faktycznie wejść w związek małżeński i chciałby jakby wejść do tego związku z jak największym posagiem. Ja wiem, że w dzisiejszych czasach to jest w zasadzie sprawa drugorzędna, już nie mamy tych posagów, już to nie jest takie istotne, przecież liczy się miłość, nie konwenanse, ale być może no, ktoś ma takie ambicje, komuś zależy na tym, żeby po prostu mieć, jak to się mówi, taki swój wkład własny. No nie wiem, też mi się tak skojarzyło, że Może być tutaj takie małżeństwo, gdzie ktoś będzie chciał jednak spisać intercyzę, ponieważ no, chce w jakiś tam sposób siebie zabezpieczyć, chce zachować tutaj jakby taką odrębność, niezależność finansową pomiędzy małżonkami, czyli ślub tak, na przykład, stały związek tak, ale finanse na przykład odrębne, osobne. No takie coś również mi przyszło do głowy tutaj, więc to już musicie sobie dopasować, zastanowić się, czy to w ogóle pasuje do waszej sytuacji. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was gorąco, do zobaczenia, do usłyszenia.